A myśmy się spodziewali. Rekolekcje internetowe według metody świętego Ignacego z Loyoli. Wprowadzenie do medytacji.
Tydzień pierwszy. Rozczarowanie. Dzień piąty. Miłosierny Ojciec. Z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział piętnasty, wersy od jedenastego do trzynastego i dwudziestego piątego do trzydziestego drugiego. Powiedział też: pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się.
Na początku modlitwy uświadom sobie, że stajesz przed Bogiem i chcesz z Nim rozmawiać. On jest teraz obecny przy tobie. Rozważaj, jak patrzy na ciebie. Po uczynieniu znaku krzyża poproś Go o łaskę skupienia na modlitwie, aby to Duch Święty ją prowadził i usuwał wszystkie przeszkody oraz aby oczyszczał twoje intencje, czyny i wszelkie działania, kierując je ku większej chwale Boga.
Wchodząc w modlitwę, przypomnij sobie tekst, który będziesz rozważać. Możesz go jeszcze raz przeczytać, a następnie zaangażuj swoją wyobraźnię. Wyobraź sobie powrót syna po pracy. Jest zmęczony po całym dniu w polu. Upał go nie oszczędzał. Marzy tylko o odpoczynku i spokoju, a zastaje muzykę i niespodziewanego gościa. Spróbuj odnaleźć siebie w tej scenie albo po prostu pozostań obserwatorem. Poproś teraz Pana o owoc modlitwy. W dzisiejszej modlitwie poproś Boga o łaskę stanięcia w prawdzie i przyjrzenia się swoim iluzjom. Niesprawiedliwość. Starszy syn pozostał w domu. Posłusznie i sumiennie wykonywał swoje obowiązki. Po prostu wzorowy syn. Na pewno przeżywał trudności z powodu odejścia brata. Być może czuł do niego żal. Pogodził się z sytuacją, doszedł do wewnętrznej równowagi. Gdy powrócił zagubiony brat, zareagował gniewem. Zarzucił ojcu niesprawiedliwość, a nawet wypomniał miłosierdzie, dobroć i miłość. Wywyższał swoje osiągnięcia, a poniżał brata. Zazdrość i smutek nie pozwoliły mu dołączyć do świętującej wspólnoty, lecz napędzały jego, w cudzysłowie, sprawiedliwy gniew. W jakim sposobie myślenia jesteś podobny do starszego syna? Jakie dostrzegasz w sobie motywacje do zachowywania Bożych przykazań? Potrzeby. Starszemu synowi przyświecała zapewne mentalność niewolnika. Trzeba robić, bo Pan Ojciec każe. Być może w ogóle nie komunikował swoich potrzeb lub o nich nie myślał i dopiero powrót brata uświadomił mu, czego by chciał. Spróbuj usłyszeć tę rozmowę ojca i syna, tę lawinę synowskich wyrzutów. Wszechobecne w nich ja, ja ci służę, ja nie przekroczyłem twojego rozkazu, mnie nie dałeś koźlęcia. Czy ty mówisz Bogu o swoich potrzebach? Jak próbujesz je realizować?
Empatia. Starszy syn jakby nie dostrzegł ocalenia brata ani radości ojca. Może już wcześniej nie potrafił współodczuwać z ojcem straty członka rodziny. Teraz również nie zapytał, jak to się stało, że tamten wrócił. Jak wrócił, co powiedział, co się z nim działo, w jakim jest stanie. Wydaje się, że przez cały czas nieobecności młodszego brata musiał widzieć ból i tęsknotę rodzica, a teraz nie umiał się ucieszyć tym, że również ojciec niejako wrócił do życia. Myślał jedynie o sobie. Przypomnij sobie moment, gdy ktoś mocno przeżywał ważną dla siebie sytuację. Na ile według ciebie potrafiłeś zrozumieć jego emocje? A jak się czujesz i zachowujesz, kiedy coś nie idzie po twojej myśli? Na koniec porozmawiaj z Bogiem o tym wszystkim, co zrodziło się w twoim sercu pod wpływem dzisiejszej modlitwy. Wypowiedz przed Nim swoje uczucia. Lęku, niepewności, ale i nadziei na prawdziwe spotkanie. Bądź szczery przed Panem. Możesz Mu podziękować za to, co odkryłeś, lub poprosić Go o coś, czego bardzo potrzebujesz. Porozmawiaj z Nim przez chwilę serdecznie, jak przyjaciel z przyjacielem. Na zakończenie pomódl się słowami modlitwy Ojcze nasz.